Marcin, opisz nam, jak wygląda cała dokumentacja, krok po kroku, jaką inwestor powinien otrzymać od instalatora, od generalnego wykonawcy, od kogoś, kto mu zbudował ten carport.
Więc tak, no pierwsza rzecz, którą no dokumentacja powinna w ogóle być spięta w jakiś jeden segregator z pewną spisem treści, co w niej jest. Tak? Każdy dokument powinien być oznaczony. Powinno być to na tyle proste, żeby każda osoba, która weźmie tą dokumentację, wiedziała, że ona jest dokładnie od tej instalacji. Tak?
Czyli otwieramy książkę, instrukcję montażu, mamy spis treści i na danej stronie mamy poszczególne dokumenty.
Tak, no powinno być to czytelne i jakby musimy mieć tą świadomość, że jakby dokumentacja powykonawcza to jest dokument, czy zbiór dokumentów dla inwestora, które dają mu jakby potwierdzenie w razie jakiejkolwiek kontroli, czy awarii, czy serwisowania późniejszego. Wszystko ma mieć zebrane w jedno miejsce, czyli dostaje jedno takie opracowanie, w zależności od wielkości instalacji jest mniejsze lub większe, no ale jedno opracowanie, które mówi o wszystkim. Każda strona w takiej dokumentacji powinna być zatwierdzona przez kierownika budowy, jego własnoręcznym podpisem, mieć naniesioną informację o tym, że dotyczy tej właśnie realizacji i być oznaczona jako dokumentacja powykonawcza, czyli mieć po prostu pieczątkę czy wydruk, nadruk, dokumentacja powykonawcza. I tak naprawdę taka forma, tak w dużym uproszczeniu w ogóle, jeżeli chodzi o tą stronę taką, bym powiedział, estetyczną, czy przygotowania takiej dokumentacji. No i teraz jeżeli chodzi o zawartość. Pierwsza rzecz, no to do dokumentacji powykonawczej powinna być dołożona kopia pozwolenia na budowę, na podstawie której została zrealizowana inwestycja. Istotne, ponieważ inwestorzy nagminnie gubią pozwolenie na budowę, więc to jest dokument, który zawsze zostanie gdzieś w archiwum i będzie do odtworzenia, na podstawie jakiego projektu zostało to zrealizowane. Kolejna rzecz, no to jest dziennik budowy. Kopia dziennika budowy lub no, najczęściej one są samokopiujące, więc część zostaje przy odbiorze w nadzorze, ale tą drugą część powinna być wpięta tam, gdzie mamy opisany cały proces przez kierownika budowy, krok po kroku, jak budowa przebiegała. Jest to istotny dokument potwierdzający jakby legalność wykonania tej inwestycji. Później mamy protokoły odbioru częściowe lub końcowe, no bo przy małych inwestycjach tak naprawdę częściowych protokołów nie ma. Jest tylko protokół końcowy odbioru inwestycji i oświadczenie kierownika budowy o zrealizowaniu inwestycji zgodnie z pozwoleniem na budowę. Tak naprawdę kierownik budowy potwierdza takim wpisem ostatnim w dzienniku budowy, że ona została zrealizowana, ale dodatkowo prawnie jest wymagane takie oświadczenie.
Geodeta wystarczą jego wpisy w dzienniku budowy, dlatego też on tam jakby jest potrzebny, żeby było potwierdzenie, że zostało to wytyczone i zrealizowane w miejscu, w którym dostało pozwolenie na budowę. I to jeżeli chodzi o takie dokumenty, bym powiedział formalne. Później mamy część dotyczącą dokumentacji powykonawczej, czyli rysunki z naniesionymi wszelkimi zmianami w etapie realizacji, no bo to, że wytyczyliśmy, że będzie to stało dokładnie tu, no to możemy mieć, nie wiem, w trakcie realizacji jakieś drobne przesunięcia, które geodeta w inwentaryzacji powykonawczej nanosi, ewentualnie jakieś zmiany, które zostały wprowadzone przez inwestora. Przy carportach raczej nie ma ich dużo, najczęściej jest to po prostu ten sam rysunek, który został przedłożony do pozwolenia na budowę, no ale musi być on również potwierdzony, że zostało to wykonane, czy ewentualnie jak mielibyśmy fundamenty betonowe i nie wiem, no, z jakiegoś powodu nastąpiłaby przesunięcie nawet ustawienia całego carportu, no to też to powinno być naniesione w tej dokumentacji. I później przechodzimy do części tak zwanej jakościowej dokumentacji powykonawczej. No i tutaj powinniśmy mieć wszystkie certyfikaty, deklaracje właściwości użytkowej, aprobaty techniczne na wszystkie elementy, które tak naprawdę zostały użyte do wytworzenia i wybudowania carportu. Czyli mówimy tu o stali, o rodzaju betonu, o stali zarówno zbrojeniowej, jak i stali konstrukcyjnej na samą konstrukcję carportu, dobór farb i certyfikaty farb na wszystkie urządzenia typu kable, falowniki, panele. No komplet dokumentów na każdy element, który został wbudowany. My zawsze zwracamy uwagę na to, żeby ułatwiać inwestorowi później poruszanie się, czy ewentualne sprawdzanie tego, żeby to też jakoś tam dodatkowo dzielić na jakieś, powiedzmy, tak powiedział, podsekcje, tak? Czyli jeżeli coś dotyczy fundamentów, to wszystkie dokumenty mamy w jednym, potem mamy wszystkie dotyczące konstrukcji, potem mamy wszystkie dotyczące tej części elektrycznej, więc żeby to też jakoś tam <clears throat> ułatwić inwestorowi w poruszaniu się. No i tam również powinny być dołożone protokoły z wkręcenia śrub. Jeżeli stawiamy na śrubach, no to pełna certyfikacja śrub, no i też protokoły z wkręcenia każdej śruby, raport z wkręcenia z parametrami, jakie zostały uzyskane na danej śrubie. W części elektrycznej, która jest kolejną jakby tym podsekcją tej branży, tej jakościowej, no to mamy schematy powykonawcze, protokoły odbioru, badania instalacji elektrycznej podpisane oczywiście przez elektryka z uprawnieniami, deklarację zgodności urządzeń. I to jest jakby ta część elektryczna. No i w przypadku różnego rodzaju konstrukcji, jak tak jak mówiłem o konstrukcjach samego carportu. Tu jeżeli jest carport na profilach zimnogiętych, no to są tylko certyfikaty samych materiałów, ale jeżeli mówimy o konstrukcji na stali czarnej, czyli jakby spawanej, no to jeszcze powinien być dostarczony cały dokument z uprawnieniami spawaczy, z badaniami spoin. To cała taka dokumentacja, jaka jest do konstrukcji, powinna być dodana, czyli jakby potwierdzająca, że to, co było zaprojektowane i to, co jest wykonane, spełnia nam wszystkie wymagania i normy. No i ostatnią jakby taką częścią, która jest już zamykająca jakby tą część użytkową, no to jest instrukcja użytkowania i konserwacji samego carportu. No i warunki gwarancyjne i karty techniczne, jakby gwarancyjne, nie techniczne, karty gwarancyjne wszystkich urządzeń, które zostały zainstalowane. No żeby inwestor, właściciel wiedział dokładnie, na które elementy ma jakie gwarancje, no i na podstawie jakich warunków, tak? No powinien się oczywiście na koniec z tym wszystkim zapoznać, żeby wiedzieć, jakie warunki powinien spełnić. No i dodatkowo bardzo często dopinamy protokół odbioru, który jest zarówno protokołem jakby odbioru całego carportu, jak i protokołem przeszkolenia inwestora, bo no, wiemy, że tych dokumentów jest dużo, więc zawsze przy przekazaniu pracy omawiamy z inwestorem, informując go o wszystkich właśnie obowiązkach dotyczących przeglądów, konserwacji, tego, jakie ma gwarancje, jakie urządzenia, tak żeby no, mógł sobie później tylko doczytać, ale podstawowe informacje miał przekazane. Ten protokół jest jako ostatni dokument dopięty do dokumentacji.
Sporo.
Sporo, dlatego staramy się ten ostatni punkt, bym powiedział, zrobić taki szybkie przekazanie wszystkich informacji inwestorowi. Ważna rzecz z tego wszystkiego, że no, my zawsze jakby staramy się dostarczyć komplet dokumentów do inwestora. Warto na to poświęcić powiedzmy godzinę na spotkaniu z nami, żeby posłuchać, nawet nie czytać tych dokumentów, ale pokazujemy, gdzie dany dokument się znajduje. I tak naprawdę trafia to do archiwum inwestora, który on powinien przechowywać u siebie. Nie musi tego studiować i w 100% sprawdzać. No już my gwarantujemy, że jest to o odpowiedniej jakości. Oczywiście jak chce, no ma do tego dostęp, tak? I wtedy, jeżeli nawet następuje jakaś awaria panelu czy jakiegokolwiek urządzenia, no to wszystko ma w tym jednym segregatorze i wie, że nie musi tego jakby szukać gdzieś w 10 miejscach.
Okej, wszystko jasne. Dzięki.
Dzięki.